Na czym opiera się wiara? Wiara opiera się na bardzo kruchych podstawach, odczuciach, wyobrażeniach, słowach. Dlatego pewnie mamy wielu niewierzących, którzy mówią nie wierzę, bo to jest mało realne. Czy tak jest na pewno? Niektórzy mają wątpliwości co do wiary. Nikt z nas prawdopodobnie nie spotkał Chrystusa w fizycznej postaci. Nikt z nas prawdopodobnie nie słyszał Jego głosu. Nikt z nas wreszcie nie może udowodnić na 100%, że Bóg istnieje. Dlaczego zatem wierzyć? To są wątpliwości Tomasza, który choć osobiście znał Jezusa i przebywał z Nim, miał wątpliwości. Co mówić my 2000 lat później.
Wiele może być słusznych motywów wiary. Ja postaram się wymienić kilka najważniejszych.
Po pierwsze, doświadczenie spotkania. Każdy, kto tak naprawdę wierzy, musiał autentycznie spotkać Jezusa na drogach swojego życia. W szczególnym wydarzeniu, w szczególnych okolicznościach, ale autentycznie. I nie musiało być to fizyczne spotkanie. Dlaczego? Ponieważ człowiek to coś więcej niż tylko ciało, materia i zmysły. Mężczyzna i kobieta, gdy się kochają, nie muszą robić testów na poziom feromonów we krwi, a mimo to są pewni realności swojej relacji. Gdyby doświadczenia duchowe były nierealne, jak obroniłaby się bajka o Jezusie sprzed 2000 lat? Po drugie, rozum, który potwierdza wiarę. Dziś świat przeciwstawia wiarę żywą rzetelnej wiedzy. Albo wierzysz, albo opierasz się na światopoglądzie naukowym. Mówi się na przykład, że Kościół to ciemnogród, bo zabrania kobietom decydować o sobie, jeśli chodzi o aborcję.
Tymczasem wiara potrzebuje ciągłej, racjonalnej refleksji. Jeden Bóg stworzył w nas rozum i pobudził do wiary. Nie może być między nimi sprzeczności. Kościół, kiedy odrzuca aborcję, nie zabrania kobietom decydować o sobie, ale potwierdza to, co mówi medycyna i biologia. Płód to człowiek, więc ma prawo żyć. Podobnie z moją wiarą. Świadectwa historyczne o tym, że Jezus istniał i kim był, proroctwa mesjańskie Starego Testamentu, świadectwo całunu turyńskiego pokazują mi nie tylko niesprzeczność podstaw mojej wiary, ale naukowo ją uwiarygadniają. Po trzecie, wspólnota, która weryfikuje. W przestrzeni duchowych doświadczeń łatwo o subiektywizm, ale gdy uświadamiam sobie, że to, w co wierzę, konfrontowało się w miliardach ludzkich dusz, w setkach pokoleń na przestrzeni kilku tysięcy lat historii Izraela i 2000 lat Kościoła pod czujnym okiem Piotra, którym są papieże, to mogę mieć pewność, że to obraz autentycznego Boga.
Owszem, te trzy racje to nie dowody w sensie ścisłym, lecz aby dowodzić o miłosiernej miłości, nie trzeba matematyki. Potrzeba słów, świadectwa i przede wszystkim otwartości serca. Bo skoro Chrystus istniał, umarł i zmartwychwstał, skoro Tomasz dotykał jego ran, skoro po zmartwychwstaniu ukazał się 500 braciom jednocześnie, to może okazać się, że był Bogiem. Nie mierzmy rzeczywistości do tego, jak się wydaje, co jest możliwe, a co nie, co prawdopodobne lub nieprawdopodobne. Tak robią niektórzy niewierzący. Pytajmy się, jak jest. Jak jest naprawdę?
Idziesz do domu Ojca, do domu Ojca. Otwórz oczy swe, Jemu oddaj się, tak jak czujesz, by zawsze w prawdzie żyć. Otwórz oczy swe, wszystko proste stanie się.